To musiał być szok, tak? Jak wchodzą Rosjanie i nagle wszystkich tam y, y, aresztują, tak?
Tak, i wszystkich, tak, wszystkich zabrali, a moja mama się dowiedziała właśnie, że gdzie oni są zgrupowani, a oni byli zgrupowani na dziedzińcu szkolnym.
Mhm.
No i żeby się z tym ojcem iść pożegnać. I pamiętam, pamiętam taką chwilę, że mama zabrała, to było bardzo gorąco, to ja nawet pamiętam ten czas, było gorąco bardzo. Mama zabrała butelkę z wodą, z sokiem malinowym i bułkę taką długą. I to zabraliśmy, żeby jemu tam to podać. Bo tam stali na tym, na tym dziedzińcu i, i taka gorączka, żeby coś tak. Jak żeśmy tam przyszli, to ja pamiętam, jak ten rosyjski żołnierz z tym karabinem doszedł i nie, nielzia, nielzia. I wziął, przełamał tą bułkę, kazał mi dać, bo miałam cztery lata, a siostra czternaście. Kazał mnie dać tą bułkę, kazał mi ten sok wypić, spróbować, nie? Bo myślał tak, że jak jest zatruty, no to dziecka nie zatruje, nie matka. No i to pamiętam i dlatego tak, tak mi jest smutno. No i potem już żeśmy ojca nie widzieli.